No dokładnie.
To znaczy, powiem wam, że
Dobrze. Udało mi się wrócić na wizję jak coś.
i zauważyłem
Nie mam pojęcia, co się stało.
pecha, że ta konsa, na którą poszedłeś, była mini, ale generalnie więcej z tej mapy nie za bardzo dało się wycisnąć.
Mini, nie? No.
Draco też bardzo fajnie zagrał swoje, też bardzo fajnie wykorzystał to, co dała mapa. No i tam zdecydowanie zadecydowało to, co znaleźliście na swoich mapach i strażnik na pustynię. Więc tutaj tam było spoko. No w drugiej więcej błędów z obydwu stron, aczkolwiek świetnie się oglądało i nie spodziewałem się, że ta gra będzie tak bliska ciekawa.
Ciekawa.
Oglądało. Kurde, ja tutaj jak grałem, to po prostu mówię koniec. Zaraz poddam, nie? <laughs> Zaraz to poddam.
Tak samo myślałem, nie?
Co kurę.
Z każdą turką. Nie no, nie chcę mi się tego grać.
Ale Dawid stalowe nerwy, muszę przyznać.
Tak.
Szacun za tą drugą grę, bo tyle rzeczy, które tam cię mogło wyprowadzić z równowagi.
Obejrz sobie mój skill i wtedy stwierdziłem, mam stalowe nerwy, bo tyle kurw, co ja tam powiedziałem, to... Szkoda gadać.
Nie dziwię się, co tura, kurczę, przynajmniej jedna, dwie opcje takie, gdzie można było się zdenerwować.
W ogóle,
Jeszcze animatorek i tak, że tego slowa udało ci się breaku.
No, 3 role i dupa, nie? Ja mówię, chuja, nie będzie breaka, nie? Zaraz.
Ale że tego slowa znalazłeś na zwoju, bo też go oplułeś wcześniej.
No. Ostatni zwój to był, nie? Pierwsze dwa nic.
No.
I trzeci. Cud, kurwa.
Skill.
Mapa dawała po prostu wystarczająco dużo, żeby cię przy tym trzymać i dręczyć.
No, dokładnie. Żebym się nie poddał, ale jeszcze żebym grał, nie? <laughs> Na takiej zasadzie.
TP od razu, czy tak na pustyni, <laughs> ale weź to wykorzystaj.
Ale no, pustynia była spoko, nie?
znaczy środek był mocny, bo 4 topki, zrobiłem dwie te, które mogłem zrobić i potem miałem trochę problem, bo na ifrytach apifryty były, a ja bez boja i nie mam
Ale już
A,
ifryty.
kazetkę miałeś.
Co?
Kazetkę już miałeś wtedy.
no właśnie, więc to miałeś już chyba.
Nie. No, ale
Miałeś, bo kazetkę miałeś z tej drugiej.
no z drugiej i wtedy zrobiłem breaka na dół.
No, ale wtedy już mogłeś robić...
Znaczy, nie spodziewałem się, że Dawid zajmie środek, to po pierwsze, bo myślałem, że po prostu będzie odbijał Fluxa i myślałem, że po prostu walnę mu tam jakieś implo, żeby zbić jakiś power stack i się poddam.
Tak myślałem właśnie, że zrobisz, więc stwierdziłem, a biorę ten.
I taki był mój plan. No i stwierdziłem, że no jakby tą topkę zaraz mogę zrobić, bo jeszcze hajs miałem, a czułem, że potrzebuję jakiegoś woja, bo same staty nie ugrają FB, no bo no bez staków to ciężko coś zrobić. Stwierdziłem, że dobra, break i farma no jakby strefy jest ważniejsza, żeby coś mieć. Więc farmiłem te jakieś tam wojo i spoko.
Mhm.
No i potem no, wiedziałem, że tego Eowacka muszę zaatakować, nie mogłem, taka lipa tura była, bo Jak policzyłem ruch, to mi starczało idealnie, żeby zaatakować zamek, praktycznie nawet nie mógłbym już TPK zrobić. Więc miałem tam jakąś konsę na bagnie, jeszcze mogłem coś pofarmić, jeszcze mogłem ściągnąć ptaki, ale to wszystko potrzebowało TPK, nie miałem ruchu. Więc stwierdziłem, dobra, atakuję i są dwie opcje, widziałem tak, albo uciekasz i oddajesz mi zamek, czyli znowu zdobywam jakiś środek, coś mogę zrobić, przynajmniej coś, bo armii, czy stracę 4 cyce i 2 anioły, to stwierdziłem, że to nie ma znaczenia, bo ptaki na inicjatywę i 20 wiwek jako wojo na antymagię w razie czego.
Ale
Mhm.
nie, to fajnie wykminiłeś z tym dobiciem właśnie, z Cassiopeją, z taktyką.
Ale musiałem jeszcze kragiem sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądało, bo miał 1-4, no i ja w sumie nie wiem, czy odpaliłem wizję nawet, a nie, na wizję na zamku nie odpalałem, odpaliłem na Wacku, żeby sprawdzić, jak tam to wygląda i stwierdziłem, że dobra, staty bojowe mniejsze, moc mniejsza, bo ja mam resista i many, podejrzewałem, tam 260 chyba było, więc biłem.
Nie. Mhm.
No i potem Krak mi sprawdził, czy 1-4 to są jedynki, bo gdyby było 4-4-4, no to musiałbym inaczej wiwki ustawiać, ale no było spoko.
Szczerze, gdybym miał jakiś łańcuch, to prawdopodobnie tamte FB byś przegrał, nie? Bo miałem kulkę, już tam kminiłem z Berkiem, z Blindem, ale dupa była, nie?
Nie, nie było jak tego.
W ogóle ja tę pierwszą turę myślę, kurde, ale zjebałem, bo postawiłem ziemniaki, a powinienem chyba puścić po prostu antymagię na anioła, tak, chociaż nie wiem, czy to coś dawało, ale przynajmniej dawało mi to, że drugą turę ja rozpoczynam, albo ty musisz użyć haste'a w pierwszej turze, to powoduje, że no też tracisz tak jakby czar, który jest gorszy, nie?
No. Antymagia by dawała, no.
Bo co tam mogłeś haste'ować?
Też mi się wydaje, że antymagia by była lepsza chyba na twoim miejscu.
Co było lepsze?
Antymagia, no. Gdybyś rzucił antymagię na anioła, to lepiej by było chyba.
Tak, no ty miałeś tego G-Boła, ale on nie robił, bo za dużo
Tylko wtedy
O,
defa miał Draco, co nie?
8 cyców, tak, to maksymalnie jeden anioł, ale nawet nie chyba.
Nawet byś nie zbił, bo chyba 10 ataku na 18 defa, więc
no to
Mhm.
zdecydowanie za mało. No tak czy inaczej, panowie, naprawdę bardzo ciekawa gra przede wszystkim, seria może mniej, bo jeśli chodzi o pierwszy mecz, to można było szybko przewidzieć,
no miałem mocną mapkę tam akurat.
gdzie on się zakończy.
Ja nawet tej mapy nie sprawdzałem, bo wystarczyło, że zobaczyłem 13 kratek na 13 i stwierdziłem, że to mi starczy na całą mapę. To wtedy nic więcej nie było.
Tak, a u Dawida widziałeś, jakie było wojsko, z czego tam 8 cyklopów dostał po breaku i breakował na sporo zielonych smoków, także i Dawid, tak z ciekawości odnośnie tej pierwszej gry, jak wchodziłeś w 1-1-7 bodajże szczurem w te zielone smoki, gdybyś zobaczył tam złotego, to było slash GG, tak?
Z pustyni jeszcze. Mhm.
W tym momencie.
No, dokładnie, dokładnie.
Tak czułem.
Taki był plan, nie? Tak patrzę, będzie upstack, to podaję, nie będzie, no spróbuję, nie?
No Szopa pierwsze co zrobił, wchodzisz tym szczurem, a Szopa tak, dobra, nie ma złotego, to nie poddaję, tak to na pewno by poddał, bo już wiem, wiem co Dawid by zrobił, dokładnie wiem.
No tak, nie miałeś taktyki, nie?
Taki był plan właśnie.
Chyba?
Nie, nie, nie.
No.
Mapa dała znowu wystarczająco, żeby po prostu pognębić długo.
Test.
Ale w ogóle zaatakowałeś tę Beatkę, to ja myślałem, że to tak lajtowo wyjdzie, a kurwa patrzę, No ciężko, <laughs>
Sfejkować, no. <laughs> Dokładnie.
No ten teleport trochę fajne zagranie, ale takie lekko porządku.
ledwo. Ale musiałem. Stwierdziłem, że muszę mu zbić cycę jak najszybciej i wiedziałem, że w następnej turze i tak złapię te cyce.
Dobra, no, no, no.
To, co mnie najbardziej zabolało, to że miałem advance powietrze i nie miałem czaru haste.
Tak.
Gifka na 12 speeda by tam zarobiła go po prostu.
Znaczy,
Zaorała, tak, no.
I też gdybyś bronił w zamku, owszem, nie miałbyś możliwości wykupu, ale miałbyś +1 moral, który 100% by ugrał tą walkę już.
No tak, no ale
Bo...
No, możliwe.
znaczy, jak tak policzyłem sobie HP i ile on może zbić mi, to wiedziałem cały czas, że no zabraknie mu many, żeby coś zrobić, więc jakby policzyłem sobie, ile on elfami zbije i ile mi zostanie i czy wygram. No i cały czas trzymałem 7 many, ewentualnie na jakiegoś cura, który będzie potrzebny, ale tak naprawdę bardziej na strzałkę, żeby ten anioł jeszcze tam nie porobił na moralce za dużo strat, nie?
Mhm.
no i tak
Albo
Jak już wiedziałem, że
już.
blind na jednorogach. Tam trochę wchodziło.
no
Tak.
No tam sześć blindów pod rząd, ale...
Z trzy razy, nie?
blind, nie? Jeszcze te moralki na elfach, kurczę, czemu na elfach?
No, no, piękne.
Ja tu czekam, aż znowu się skończy, a ty podbiegasz, moral strzał, moral strzał.
<laughs>
Kurwa, mówię, ja pierdzielę, jak ja mam się ruszać tymi wiwkami, nie?
Coś
Masakra.
Nie, świetny mecz, panowie.
pięknego, nie? Harosik.
Aj, ta gra to...
Nie no, ale seria naprawdę była rewelacyjna. Oba mecze były fajne, bo tu dużo osób na czacie nawet pisało, że w pierwszej mapie nie zbreakujesz w ogóle, Dawid.
Słyszałem coś właśnie.
W drugiej
Wierzyłem w ciebie, nie martw się.
też dużo osób uważało, że na te tytany będzie ci ciężko, Draco, i mimo tego, że miałeś sporą armię, więc tak dużo osób wątpiło. No a rozegranie mapy na środku też fajne i ciekawe było to zagranie, Dawid. Nie wiem, czy ty od początku myślałeś, że będziesz chciał środek odbijać, przechodząc Galtranem na pustynię tam?
Mm, Mój,
Czy po prostu zauważyłeś okazję i postanowiłeś, że zaatakujesz?
nie, jeśli chodzi o mój plan, to był, wbijam w środek, szukam czegoś, a w drugiej turze biorę tą topkę, nie?
Mhm.
Aha, a się okazało, że miasto puste, więc stwierdziłeś, że wbijasz.
No, miasto było puste, więc dochodziłem akurat na styk, więc stwierdziłem, że wezmę.
Którą topkę?
No,
Którą topkę chciałeś?
I szczurem sobie.
mogłeś powiedzieć, że all plant, a nie. <laughs>
No, wiesz, no.
W ogóle śmieszna pustynia, bo dwa kazety widziałem i dwa kapeki, nie?
No, no, no.
Masakra.
Ten KZ ci uratował w sumie, bo Dawid miał TPK z gildii, a ty bez
No.
No skillowo, wiadomo, nie?
niego miałbyś... Chociaż Jedit wcześniej bardziej skillowo wszedł, mając Scholara.
A no Jedit, jak ja patrzę, Jedit po load, mówię, ja pitole win, nie? Nie, kurwa. Ale potem w tej samej turze topka, no i to w sumie whatever, nie?
Tak, i Jedit z topki poleciał.
No ale wiadomo, zbierałem.
Ulepszony Jedi, nie?
I dobra, ja będę się zwijał, także dzięki panowie komentatorzy za wspólny komentarz, dzięki Dawid Draco za świetny meczyk, świetne widowisko, dzięki wszystkim i trzymajcie się, na razie.
My również będziemy
Też
Dzięki
kończyć.
dzięki, nie?
również. Trzymaj się.
Dzięki wszystkim za grę, chłopaki, i pewnie jeszcze zobaczymy wasze wyczyny w synergii, bo oboje przecież nie odpadliście, bo Draco w górnej drabince, Dawid w dolnej.
No, dokładnie.
Dokładnie, teraz
Powalczymy jeszcze.
Także mam nadzieję, że następne spotkania już nie będziemy musieli oglądać dwóch Polaków przeciwko sobie.
No to jest trochę szkoda.
Tyra, tobie dziękuję bardzo za wspólny komentarz. Miło, że wpadłeś i mam nadzieję, że usłyszymy cię jeszcze tutaj nie jeden i nie dwa razy. Dzięki serdeczne wszystkim, dobrej nocy, do usłyszenia.
Na razie.